Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kwiatoss. Dzisiaj mały unboxing, 50 skrzyń wojennych Mroczna Kraina. Po ostatnim unboxie, gdzie otworzyliśmy 25 skrzyń. Skrzyń mojego ulubionego koloru, czyli czarnych. Nie wpadło mi absolutnie nic ciekawego. Tym razem otwieramy 50 skrzyń wojennych Mroczna Kraina. Cena w sklepie 339 zł. Czy to jest opłacalne? No każdy musi ocenić sam. Zobaczymy, co nam będzie losować i jak to się wszystko ułoży. No dobra, nie przedłużając, bo to samo w sobie i tak chwilę zajmie, to lecimy po kolei. Skrzynia numer 1. 425 zł, bardzo dobrze. Złoto jak najbardziej się przyda. Skrzynia numer 2. 800 zł, bardzo dobrze. Teoretycznie powinniśmy mieć gwarantowaną jakąś nagrodę, z tego co się nie mylę. 50 golda, 400 tysięcy srebra. W moim przypadku 400 tysięcy srebra to jest bardzo dobra nagroda. Dobra, czy jeszcze 26, by mamy mieć gwarantowany epicki element? No, lecimy dalej. To jeszcze jest czas. 500 golda. 50 i dopałki. Bardzo się przydadzą dopałki. Robię tą linię do Joch. Jestem na dziewiątce. Chcę wbić ostatnie działo i powoli już Deathstalker M46 Patton. Jego miałem czy nie? Już kurde, sam nie wiem, ale chyba miałem. Powinienem za niego dostać chyba zwrot. Szczerze mówiąc, jakoś nie widzę. Patrzymy dalej. Skrzynia wojenna, bardzo dobrze. 400 zł. No idzie to dość sprawnie. Jeszcze 43 skrzynie. 50 zł, 160 tysięcy srebra. Bardzo dobrze. Sreberko niech wpada. Ale zastanawia mnie cały czas ten Deathstalker. Poczekajcie chwilkę. Poczekajcie chwilkę. 41 skrzyń. Deathstalker. M46 Patton 8, amerykańska med. A nie, dobra. Tego to ja nie miałem. No i powiem wam, że jestem zadowolony. Pomylił mi się z tym, z M46 KR. Dobra, to się wszystko zgadza. Deathstalkera nie miałem. Przyda się do kolekcji, ale żebym jakoś specjalnie był na niego napalony, to powiem wam szczerze, że niezbyt. Dobra, patrzymy. Następna skrzynia. 41 pozostało. 425 golda.
50 i dopałki. Bardzo dobrze, cieszą mnie dopałki. 500 golda, super. 33. Otwórz więcej skrzyni wojennych, by zdobyć kolejny gwarantowany element. Czyli jeszcze się załapiemy. 425. 1050. Bardzo ładnie, nice. Tu już mam 5538. Dopałki, super. To ulga dusza. Teraz z tymi dopałkami będzie o niebo lepiej, bo jakaś masakra szła. Dobrze, 34 pozostały. 50 i 400 tysięcy. 350. Jeden dzień konta premium. No tak, to jest to, co najbardziej potrzebowałem. No ale dobra, mieć ten dzień konta premium, nie mieć. 30 skrzyń jeszcze zostało. 400 golda. No to już na jakiś shopping będzie, jak coś mnie zainteresuje. Albo pojawi się 425, pojawi się jakiś czołg, którego bardzo chciałem, ale nie mam. 12 500 wolnego, super. Częściej te wolne mogłyby wpadać, nie pogniewałbym się. Dwie skrzynie wojenne, no i pięknie, kurczę, i pięknie. Dwie skrzynie wojenne to zawsze co najmniej 50 golda, to stówka do przodu. 375. Kolejna. 50 i dopałki, super, super, mega cieszą, mega cieszą. 1050 bardzo ładnie dropnęło po raz drugi. To już mamy 8800. 350. 17 skrzyń zostało i 24 do otworzenia. 17 w sensie do gwarantowanej epickiej. Czyli dostanę pewnie jakieś dziadostwo. 450, bardzo ładnie, nice. 450. 350. 50 i do pałeczki. To już mamy 10 tysięcy. Jeszcze 12 skrzyń musimy otworzyć do epickiej. 19 łącznie zostało. 500. 50 i do pałeczki, nice.
15 tysięcy, super, cieszy. 50 do pałki, mega cieszą. Jeszcze 8. 1300, no to chyba najlepszy jednorazowy drop dzisiaj. Tak to wchodziło chyba po 1050, więc nie jest źle. I później ocenimy, czy nam się to w ogóle opłacał ten deal. 500. Bo ja tam miałem jakieś końcówki, jakieś śmieci miałem chyba z 300 golda, miałem coś takiego. W tym momencie mamy ponad 13, to powiedzmy, że 13 tysięcy mam na razie urobku z tych skrzyń. 400. Jeszcze 4 do gwarantowanej nagrody. 20 tysięcy wolnego. Mega, mega fajnie. 50 i do pałka razy 4. Poczekajcie, jeszcze 9 skrzyń. 400. Jeszcze jedna skrzynia. Poczekajcie, muszę na momencik, zrobimy przerwę. Potrzymam was w napięciu. Już jestem, dobrze. Otwieramy i zobaczymy teraz. Rock Crawler. Powiem wam szczerze, że nie miałem go. Szkoda, że tank na CW. Przyda się w kolekcji. Szczerze mówiąc, nie brałem go pod uwagę, jeśli chodzi o ewentualne zakupy, no ale mieć, a nie mieć, no to jest różnica. No to teraz już z górki. Nic ciekawego już nam nie wypadnie. Później zrobimy drobne podsumowanie. 50 golda, 30 dni konta premium. Yeah! Super. Szkoda, że nie mogę konta premium rozdać, to już bym przynajmniej te 300 dni rozdał. 350 golda, zostały jeszcze 4 do otworzenia. 50 i 160 tysięcy. Dobra, czyli widmo nędzy trochę odgoniłem już od siebie. Jakaś bańka z kawałkiem jest. 50 golda i do pałki do dowódcy i ostatnie dwie skrzynie. Tu się nie spodziewajmy niczego nadzwyczajnego. Deathstalker i Rock Crawler to jest chyba maks, co z tego wyciągniemy. Jeszcze dwie skrzynie. No i dobra. No i ostatnią skrzynię otwieramy. Jeszcze trzy skrzynie. No dobrze. I tak mogłoby zawsze na ostatniej skrzyni wpadać po kolejne trzy skrzynie. Dzień konta premium, złoto i srebro. I jeszcze dwie.
Dobra, no i ostatnia. Dajcie te wolne i 425. No i dobrze, to teraz tak. Spójrzmy na to pod względem czysto ekonomicznym. 339 zł kosztuje 50 skrzyń. I jeżeli byśmy chcieli zakupić złoto, powiedzmy złoto o wartości tych 15 tysięcy, to by musiał, dobra, bitwa porażka, bardzo kiepska bitwa, dostałem od Godzilli od razu. A chciałem zbić gwiazdkę, co nie? 15 to byśmy musieli wydać jakieś 200 zł, 250 zł, no to powiedzmy, że do tego interesu 80 zł dołożone, ale dostaliśmy dwa czołgi premium, więc powiem wam szczerze, te 50 skrzyń się, wydaje mi się, że się mega opłaciło. Dwie premki wyciągnięte, 15 500 zł, 1 396 000 srebra i 142 tysiące wolnego. Samego wolnego około 50 tysięcy wpadło, więc nie jest źle. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Krótki, szybki unbox. 8 dych można by nie, no w sumie uważam, że w ogólnym podsumowaniu na plus, bo każdy z tych tanków tani nie jest. Poczekajcie, no teraz nie podejrzę, ile on kosztuje, bo Rockcrawler i Deathstalker są już u mnie w garażu. No ale fajnie, fajnie, że chociaż te dwie premki przytuliłem. <laughs> Ani jedną, ani drugą za bardzo nie będę grywał, mówi się trudno, ale są. Także uważam, że 50 skrzyń mega, mega się opłaciło w moim przypadku. Wiecie, że to jest loteria i proszę się tu niczym nie sugerować. Nie wydawajcie swoich pieniędzy na tą grę. To jest pierwsza, najważniejsza zasada, żeby swoich pieniędzy na tą grę nie wydawać. Zawsze jak coś, to kupujcie te, które można za walutę w grze, albo po prostu te otwierajcie te zdobyczne. Nie ma co się na to łaszczyć, bo to jest mega loteria i możecie równie dobrze wyciągnąć wielkie, wielkie nic. Chociaż tutaj w tym przypadku skrzynie były gwarantowane, czyli na pewno będziecie mieli jedną premkę co najmniej, żeby zdobyć. Na dzisiaj z mojej strony to tyle. Zapraszam Was do kolejnych materiałów. Prośba o ocenę, łapka w górę bądź dół. Kto ma ochotę, również może kanał wesprzeć, zasubskrybować bądź postawić symboliczną kawę. Z mojej strony to by było wszystko. Czytał Kwiatoss. Hej!